Senior dzisiaj jest ostatni film z serii o faktach, zapraszam. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Jeszcze tak na wstępie powiem, że niektóre fakty mogą być takie same lub podobne, więc no. Numer jeden, mam na imię Stefan Leon Kosiński. Numer dwa, mam osiemnaście i pół lat, czyli rocznikowo mam dziewiętnaście. Numer trzy, od urodzenia mieszkam w Warszawie. Numer cztery, ograniczam słodycze od ośmiu miesięcy. Numer pięć, planuję pójść do szkoły, ale do zawodu kucharz. Numer sześć, chodzę na siłownię, na W F szkolny oraz ćwiczę w domu. Numer siedem, swoje filmy montuję w dwóch aplikacjach. Numer osiem, moją ulubioną grą jest Minecraft. Numer dziewięć, zacząłem lepiej montować swoje filmy oraz robić czytelne miniaturki. Numer dziesięć, grałem w Fortnite trzy razy w życiu. Numer jedenaście, lubię garnitury męskie. Numer dwanaście, stworzyłem piosenki przez A I, no i też powstały trzy albumy.